Jestem Klaudia i chcę Wam opowiedzieć, jak internet wpłynął na moją chorobę, czyli na anoreksję. Wszystko zaczęło się od tego, że wchodziłam na różne blogi i portale pro-ana, czyli takie, które mają promować anoreksję. Yy, nakłaniały one młode osoby do tego, aby nie jadły i wprowadziły to jako styl życia. Praktycznie całe dnie spędzałam na tych forach. Oglądałam je przed snem z samego rana, w przerwach pomiędzy lekcjami i to mi strasznie wyprało mózg. Były tam zdjęcia wychudzonych dziewczyn, tak samo jak otyłych, żeby pokazać nam, jak naprawdę chcemy wyglądać. Każdy z nas miał swojego internetowego opiekuna, którego nie znaliśmy w realnym świecie. Zawsze na sam koniec dnia pisaliśmy tej osobie, ile kalorii zjedliśmy w ciągu dnia, ile spaliliśmy, a ten albo nas krytykował za to, albo chwalił. Uważam, że granicę przekroczyłam w momencie, w którym zaczęłam udzielać się na tych portalach, spędzać na nich masę czasu i pisać z innymi dziewczynami, bo głównie dziewczyny spędzają właśnie czas na takich portalach, i wspierać się po prostu, niszcząc przy tym nie tylko siebie, ale też innych.
Cześć, nazywam się Dariusz Różański, możecie mnie kojarzyć z internetu pod nazwą Darius Rose, mam dziewiętnaście lat, a w internecie jestem od jakiegoś piętnastego roku życia. Na swoich socialach uzbierałem łącznie, myślę, gdzieś około miliona obserwujących, a dzisiaj chciałem wam opowiedzieć o tych ciemniejszych stronach internetu. Mam wrażenie, że internet tak naprawdę Trochę nas tak osamotnia. I na swoim przykładzie wiem, że patrzenie na wyidealizowane życie innych osób jest strasznie krzywdzące dla nas samych. Patrzenie na pięknych ludzi, na ludzi, którzy pokazują swoje idealne życie, jest strasznie krzywdzące i wiem, że to przyczyniło się do tego, jak ze mną było ciężko psychicznie przez jakiś okres czasu. Dodatkowo dochodzi do tego to, że ludzie w internecie, a na żywo są zupełnie inni i gdybym mógł powiedzieć Darkowi, który miał piętnaście lat, coś, to powiedziałbym właśnie to, żeby bardziej się przygotował na to, że ludzie będą go wykorzystywać. Wielokrotnie zdarzyło mi się, że osoby zadawały się ze mną głównie tylko dla swoich korzyści, e, albo próbowały mnie wykorzystać i często to robiły. A wiecie, ja zawsze byłem osobą, która do ludzi podchodziła z otwartym sercem, a wielokrotnie zdarzało się tak, że po prostu ja z siebie dawałem wszystko, oni dawali mi nic. E, przez to obecnie mam bardzo mało przyjaciół, e, znajomych trzymam bardzo od siebie zdystansowany sposób, dlatego że po prostu nie chcę, żeby ktoś mnie skrzywdził. Przez jakiś czas było ze mną naprawdę źle psychicznie z tego powodu, e, a oczywiście to, że jestem osobą publiczną, nie pomagało mi w tym wcale, dlatego że czułem się tak, jakby ludzie oczekiwali ode mnie tego, żebym mówił tylko o swoich dobrych rzeczach, żebym mówił tylko, yy, wiecie, dobre rzeczy, żebym był zawsze uśmiechnięty, żebym pokazywał to idealne życie, którego wcale nie mam, a to nie o to chodziło. To mi wcale nie pomagało. Było ze mną bardzo źle. Wielokrotnie ludzie, którzy wydawali mi się bardzo bliscy, wbijali mi nóż w plecy, yy, w momencie, gdy najbardziej ich potrzebowałem. Z tego miejsca chciałbym apelować do wszystkich rodziców, żeby patrzyli jednak, co ich dzieci robią w internecie, bo szczerze mówiąc, ja jestem w tym bardzo długo i wiem, jakie konsekwencje się z tym liczą. Tym bardziej, że w internecie teraz naprawdę szerzy się ogromna patologia i hejt, a co za tym idzie, że młode osoby nie mają wzorców do naśladowania.
Jestem Ola, mam dziewiętnaście lat, chodzę do trzeciej klasy liceum i jestem pacjentem oddziału psychiatrycznego dziennego. Ciężko jest powiedzieć, żeby elektronika była w stanie zastąpić kontakt z drugim człowiekiem i jestem w stanie się o tym teraz jakby w pełni przekonania wypowiedzieć, ponieważ no, my na oddziale wróciliśmy już do zajęć normalnie stacjonarnych i no, widać dużą różnicę w, w, w jakości nauki i też tego, jak my się wszyscy czujemy, że musimy wstać, przyjechać tutaj, nie jesteśmy zamknięci w swoich pokojach, mamy ten kontakt z drugim człowiekiem i po prostu stajemy się bardziej żywi, nie zamykamy się, nie, nie usuwamy się tak naprawdę z tego otoczenia. W tym aspekcie wydaje mi się, że tym przekroczeniem granicy jest no właśnie ta sytuacja, w której komputer staje się takim narzędziem pierwszej potrzeby, kiedy to nie my sami jakby funkcjonujemy, tylko właściwie musimy to robić przez, przez ten komputer, przez te wszystkie media i staje się to po prostu no, naszą nową rzeczywistością.
Mam na imię Adam, mam dwadzieścia cztery lata, byłem uzależniony od gier komputerowych. Jak ukończyłem pod-, podstawówkę na Ukrainie, to przyjechałem do, do swojej siostry na wakacje. I to całe dwa miesiące przybyłem w, w, w jej mieszkaniu, grając na komputerze. Prawie tyle, ile się dało. I pod koniec, gdzieś tak pod koniec wakacji wysłała mnie do sklepu. W samym sklepie, spotykając się z, z ludźmi, może nawet mi niewiadomymi, kto to był, kim, ile tam było osób. Nawet nie wiedziałem, jak się zachować. Byłem jakby to opętany przez <laughs> strach kompletnie. Bałem się i nie wiedziałem, jak się zachować. Nie wiedziałem nawet, gdzie się patrzeć. Moment wakacji to nie czułem głodu, nie, nie czułem senności i bez problemu właśnie narobiłem tak trzydzieści sześć godzin. No tak kilkakrotnie można powiedzieć. Z tym zajadliwym graniem to było tak, że miewałem ataki histerii, przychodziłem na lekcje niewyspany, a wraz z innymi problemami to i to poskutkowało, że rzuciłem szkołę. A w dwudziest-, w wieku dwudziestu czterech lat jestem bez wykształcenia. Skutkowało, czekaj, tak, złymi myślami, bezsennością. Hmm. Ciężko to już mi określić, tak czym skutkowało. No, wizytą u psychiatry <laughs> na pewno. Stwierdziłem sobie, że po prostu pozbędę się wszelakiej elektroniki, nie będę korzystał z, z internetu, jak tylko możliwe to jest. Żyć bez, bez komputera, żyć bez smartfona. Nie mam już około dwóch lat smartfon, nie mam już jak rok. No a taką totalną abstynencję to już jak rok stosuję. Od wszelkiej elektroniki, także od internetu. Chociaż teraz dopuszczam sobie no, takiej minimalnej ilości internetu, aby robić te rozrachunki. <laughs> Ludzie, ludzie, dzieci, ja to przede wszystkim do, do dzieci, bo w tej chwili mamy taki okres, w którym może to nazywamy okres, ale raczej my w to weszliśmy w takie czasy, że teraz nie obejść się bez, bez komputera, bez smartfona, bez smartfona to już w ogóle nawet wyjść z domu nie da się, <laughs> pójść do toalety też nie da się bez smartfona, że praca, spędzenie czasu też wiąże się z tym, że to wszystko się robi w, w świecie wirtualnym. I proszę was, ludzie, abyście się zastanowili, co wy robicie ze swoim <laughs> życiem, czy przypadkiem wy nie marnujecie, czy wy czy przypadkiem czegoś nie zgubiliście, czy nie nadużywacie tym i abyście się jednak próbowali jakoś, nie wiem, wydzielać sobie pewien czas w tygodniu, może w dniu spędzenia czasu bez elektroniki, bez komputera, bez smartfona.
Nazywam się Szymon Niemiec, jestem psychologiem i psychoterapeutą eriksonowskim w trakcie certyfikacji. Na co dzień pracuję w poradni zdrowia psychicznego razem z młodymi ludźmi, ale także z dorosłymi. Kiedy myślimy sobie o podróżowaniu w internecie, to można to porównać bardzo prosto do pływania w wodzie, w jeziorze albo w morzu. O ile pływamy blisko brzegu i po znanych wodach, wszystko jest w porządku, natomiast niestety czasami zapuszczamy się na nieznane i nie do końca bezpieczne rejony. Co powinno wzbudzić nasze, nasze poczucie niebezpieczeństwa, bądź co powinno zwrócić naszą uwagę w momencie, kiedy wpływamy na wody, które są nam nieznane bądź niebezpieczne? Przede wszystkim poczucie subiektywnego dyskomfortu. Jeżeli cokolwiek powoduje, że czujemy się nie do końca okej z tą, co się dzieje, to to jest sygnał poważny. Po drugie, powinniśmy natychmiast zwrócić uwagę na osoby, które w jakikolwiek sposób próbują nami manipulować. Osoba, która obiecuje nam, że życie stanie się piękne, że szybko zarobimy pieniądze, że zdobędziemy mnóstwo followersów na jakiejś platformie, albo że osiągniemy super sylwetkę w ciągu dosłownie dwóch tygodni, to najprawdopodobniej jest osoba, która chce nas wykorzystać i która chce nam zrobić krzywdę. Co więcej, kolejną rzeczą, która na pewno zwraca naszą uwagę, to osoby, które próbują przejąć nad nami kontrolę. Jeżeli oddasz mi się pod moją opiekę, to na pewno będziesz szczęśliwa. Tak zwany syndrom złotej klatki. Bardzo niebezpieczna manipulacja i bardzo niebezpieczne, niosące duże ryzyko zachowanie w internecie. Pamiętajcie, nie wiecie, kto jest po drugiej stronie sieci, nie wiecie, kto siedzi po drugiej stronie ekranu. W sieci jest bardzo wiele osób, które niestety, ale chcą wam zrobić krzywdę. To, na co zwracajcie na pewno uwagę, to sytuacje, w których możecie poczuć, że wasze codzienne życie przestaje mieć znaczenie, a internet przejmuje kontrolę. Bardzo często jest tak, że nasze pociechy korzystają z internetu bez ograniczeń. I e, często mi się tak zdarza w gabinecie, że słyszę później płacz i zgrzytanie zębów i pytania, dlaczego ja tego nie zauważyłam, dlaczego ja nie zwróciłam na to uwagę.
Przede wszystkim pamiętajmy o tym, że to do nas, do rodziców, należy odpowiedzialność za to, co dzieje się z młodymi ludźmi. Więc warto zastosować dwie proste zasady. Pierwsza to przede wszystkim rozmawiać, tak? Pytać dziecko, hej, co robisz? Z kim, z kim rozmawiasz? Ale nie na zasadzie interogacji, czyli na zasadzie przesłuchania, tylko bardziej na zasadzie, słuchaj, pamiętaj, że w sieci bywają różni ludzie, warto, żebyśmy o tym porozmawiali, jeżeli cokolwiek zwraca twoją uwagę, przyjdź do mnie, zapytaj, ja ci zawsze pomogę. I kolejna rzecz, bardzo was proszę, ograniczajcie czas korzystania z internetu osobom poniżej osiemnastego roku życia do maksymalnie pięciu godzin dziennie, a w przypadku osób poniżej dziesiątego roku życia do maksymalnie jednej godziny dziennie. Tak mówi W H O, tak mówi nauka i tak mówię ja. Kiedy okaże się, że przegięliśmy, że przekroczyliśmy magiczną granicę i zdecydowanie popadliśmy w kłopoty, pamiętajmy o tym, że czasami trzeba spaść na samo dno, żeby móc się od niego odbić. Ale dobra wiadomość jest taka, że od każdego dna odbić się można. No może z wyjątkiem dna od trumny. Natomiast warto pamiętać o tym, że zawsze jest czas na to, żeby sięgnąć po pomoc. Więc jeżeli rzeczywiście czujecie, że wasze zachowania w sieci powodują problemy w waszym życiu osobistym, w waszym życiu emocjonalnym czy psychicznym, nie bójcie się poprosić o pomoc. Czy ja, czy inni psycholodzy, czy rodzice jesteśmy tutaj po to, żeby wyciągnąć do was rękę jak ratownik w jeziorze, wyciągnąć was za kudły z tej mętnej wody.